Dzień dobry, Elżbieta Wróblewska, witam w kolejnym odcinku OSOZ-TUTOR. Dzisiejsze spotkanie będzie poświęcone nowym uprawnieniom farmaceutów związanym z możliwością wystawiania recept. Uprawnienia te wprowadzone zostały ustawą z trzydziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego roku o zmianie niektórych ustaw w zakresie systemu ochrony zdrowia. Choć powyższe zmiany wprowadzone zostały w związku z przeciwdziałaniem i zwalczaniem COVID dziewiętnaście, to nie zostały one wprowadzone wyłącznie na czas pandemii, ale na stałe. I tak od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego roku farmaceuci mają możliwość wystawienia dwóch rodzajów recept. To jest recepty farmaceutycznej oraz recepty pro autore pro familia. Przedmiotowe recepty należy wystawiać w postaci elektronicznej z zastrzeżeniem wyjątków przewidzianych w ustawie. Recepty w postaci papierowej przede wszystkim mogą być wystawiane w przypadku braku dostępu do systemu e-zdrowia P jeden. Recepty farmaceutyczne i recepty pro autore i pro familia mogą być wystawiane na produkty lecznicze o kategorii dostępności R P z zastrzeżeniem produktów leczniczych zawierających środki odurzające, substancje psychotropowe. Recepty farmaceutyczne realizowane są z odpłatnością sto procent. Z kolei recepty pro autore i pro familia mogą być refundowane. Konsekwencją ograniczenia możliwości wystawiania przez farmaceutów recept na leki o kategorii R P jest wykluczenie z tej możliwości wystawiania recept dotyczących innych grup produktów, które lekami o kategorii dostępności R P nie są. Chodzi tu o leki kategorii dostępności R P Z, a więc wydawane z przepisu lekarza do zastrzeżonego stosowania. Leki recepturowe apteka może sprzedać bez recepty wyłącznie lek apteczny o składzie farmakopealnym. Te leki w ogóle nie mają kategorii dostępności. Wyroby medyczne, na przykład paski do glukometru czy opatrunki. Środki spożywcze specjalnego przeznaczenia żywieniowego. W przypadku dwóch ostatnich kategorii produktów nie mamy w ogóle do czynienia z produktami leczniczymi. W ich przypadku problem stanowi nie tyle brak możliwości ich wydania, bo są to produkty do kupienia bez recepty, co wystawienie na nie refundowanej recepty. Ministerstwo Zdrowia, jak oficjalnie wskazuje, zna ten problem i go analizuje. Być może sytuacja w tej materii ulegnie z czasem zmianie. Recepta farmaceutyczna może zostać wystawiona w przypadku zagrożenia zdrowia pacjenta. Przed zmianą przepisów było to możliwe wyłącznie w przypadku nagłego zagrożenia zdrowia pacjenta. Dziś jest to możliwe w przypadku każdego takiego zagrożenia.
Obecnie również zniesiono ograniczenia ilościowe polegające na możliwości przepisania wyłącznie najmniejszego dostępnego w aptece opakowania produktu leczniczego. Po pierwszego kwietnia bieżącego roku ilość produktu leczniczego przepisanego na recepcie zależy od jej rodzaju. Na elektronicznych receptach można przepisać taką ilość leku, która starcza na sto osiemdziesiąt dni stosowania. Co ważne, recepta farmaceutyczna może być wystawiona tylko przez farmaceutę pracującego w aptece lub punkcie aptecznym, a jej wystawienie następuje w sytuacji wydania leku w aptece lub punkcie aptecznym. Dla recepty farmaceutycznej wystawianej w postaci elektronicznej wraz z receptą system apteczny przekazuje do systemu P jeden dokument jej realizacji. Ponadto każdy farmaceuta posiadający prawo wykonywania zawodu i widniejący w Centralnym Rejestrze Farmaceutów ma również możliwość wystawiania recepty pro autore oraz pro familia. Recepta pro autore oznacza receptę dla osoby wystawiającej. Recepta pro familia oznacza natomiast receptę wystawioną dla bliskiej rodziny osoby wystawiającej. Recepta ta wystawiana jest w postaci elektronicznej za pomocą aplikacji gabinet kropka gov kropka p l. W wyżej wymienionych wyjątkowych sytuacjach receptę taką można wystawić także w postaci papierowej. Co istotne, recepty papierowe, na których ordynowane są leki refundowane, muszą posiadać unikalny numer identyfikujący receptę, który farmaceuta otrzymuje z N F Z po otrzymaniu dostępu do portalu N F Z. Jeżeli farmaceuta wystawia recepty pro autore oraz pro familia w postaci elektronicznej, wówczas aplikacja automatycznie nadaje numer recepty, w związku z czym nie występuje konieczność ubiegania się o pulę numerów do N F Z. Dla kogo farmaceuta może wystawić receptę pro familia? Po pierwsze, dla małżonka oraz osoby pozostającej we wspólnym pożyciu. Po drugie, dla krewnych w linii prostej, to jest zstępnych, dzieci, wnuki, prawnuki i wstępnych, rodziców, dziadków, pradziadków. Po trzecie, dla powinowatych w linii prostej, czyli zstępnych małżonka, pasierbowie i ich dzieci oraz wstępnych małżonka, teściowie, rodzice teściów. Po czwarte, dla krewnych i powinowatych w linii bocznej do stopnia pokrewieństwa między dziećmi rodzeństwa osoby wystawiającej recepty. Przede wszystkim chodzi tu o rodzeństwo, też przyrodnie, szwagrostwo, rodzeństwo rodziców, dzieci rodzeństwa własnego małżonka.
Pewne wątpliwości interpretacyjne budzi pojęcie osoby pozostającej we wspólnym pożyciu z osobą wystawiającą receptę. W tym przypadku w literaturze wskazuje się, że pojęcie powinno być interpretowane zgodnie z tożsamym występującym w przypadku definicji osoby bliskiej w prawie karnym. W komunikacie po posiedzeniu Sądu Najwyższego przyjąć należy, iż aby móc mówić o wspólnym pożyciu, istotne jest istnienie większej ilości więzi, to jest wspólnego bycia z kimś i obcowania płciowego. Zaś same więzi muszą mieć charakter stały, czyli muszą przez jakiś czas trwać. Powyższa charakterystyka prowadzi zatem do wniosku, że status osoby pozostającej we wspólnym pożyciu ma osoba, która pozostaje w trwałej relacji z farmaceutą, opartej na więzi emocjonalnej, fizycznej lub gospodarczej, z zastrzeżeniem, że kryterium płci pozostaje obojętne do kwalifikacji takiego statusu. Nie należy zapominać, że celem omawianych przepisów i wprowadzonych uprawnień nie jest to, by farmaceuta przejął rolę lekarza. Należy pamiętać, że recepta farmaceutyczna jest wystawiana w szczególnych sytuacjach. Farmaceuta może przyjść z pomocą pacjentowi, którego zdrowie lub nawet życie jest zagrożone. Zwłaszcza wtedy, gdy nie ma możliwości uzyskać on pomocy od lekarza. Należy jednak podchodzić do tych możliwości z właściwą ostrożnością. Dla przykładu, samo długie oczekiwanie w kolejce do lekarza nie stanowi wyjątkowej sytuacji. Pacjenci nie powinni zwlekać z wizytą u specjalisty do ostatniej tabletki i mieć nadzieję, że w takich przypadkach dostaną lek na receptę farmaceutyczną. Bywają jednak sytuacje, w których nie jest możliwe skontaktowanie się z lekarzem. O recepcie farmaceutycznej przypomina także Rzecznik Praw Pacjenta. Warto też wspomnieć, że niedopuszczalne są sytuacje, w których z uprawnień farmaceutów do wystawiania recept apteki starają się zrobić niejako reklamę swojej działalności. Na marginesie zakazaną w świetle artykułu dziewięćdziesiąt cztery a prawa farmaceutycznego, a na taki ruch zdecydowała się jedna z trójmiejskich aptek. Należy pamiętać, że nie taki był cel tych przepisów. Było nim przede wszystkim zagwarantowanie ochrony zdrowia pacjentów. To już koniec naszego dzisiejszego spotkania. Dziękujemy za uwagę, życzymy zdrowia i do zobaczenia.